Oh, we are?
Yeah, we're going to be live in a few seconds.
<gasps>
So,
People are mostly gone already.
no, let's try to talk to them.
Let's see.
Zobaczymy, bo teraz jesteśmy.
Ja jeszcze nic nie widzę tutaj.
Let's see. Refresh, refresh, refresh.
Okej. Okej, widzę, ale zanim doczekamy się, jeżeli ktoś jeszcze włączy YouTube'a.
Yeah. Hello, witam, witam. Witam, witam.
Dobra, słuchajcie, ja nie wiem, co się stało, nagle nas wywaliło z live'a i dostaliśmy szybkiego maila od YouTube'a, że ktoś oznaczył naszego live'a taką flagą, która jest tam na dole, nie wciskajcie jej teraz, bo znowu nas wywali, jako film niezgodny z, jak to się mówi po polsku, z zasadami społeczności YouTube'a i ponoć YouTube zdążył w te 5 sekund sprawdzić, jaki jest ten nasz content i uznał, że naruszamy standardy YouTube'a i należy tego live'a w ogóle wywalić. Także wspaniale. Cieszę się, że produkowaliśmy się przez godzinę, odpowiadając na wasze pytania, a ktoś stwierdził, że naruszamy <laughs> standardy YouTube'a. Wspaniale po prostu. Także to nie była nasza wina, po prostu YouTube zadecydował, że zniszczy tego live'a. Połączyliśmy się po raz drugi, ale nie wiem, co z tego wyjdzie.
Odczekamy ludzi. No, chyba.
Nie wiem, w jaki sposób naruszaliśmy standardy YouTube'a.
No, jest masakra.
Nie wiem, może za dużo razy użyliśmy słowa koronawirus, ale <laughs> nie wiem, albo pandemia. I po prostu tak działa algorytm YouTube'a teraz, że wyłapuje wszystkie słowa pandemia.
No.
No po prostu to jest po prostu śmieszne, bo faktycznie, znaczy my wiemy, że tak jakby filmy, które zawierają sobie w tytule właśnie że te dwa terminy są bardzo ograniczane na YouTubie, no ale mimo wszystko właśnie nie wiem, słuchajcie, jak naruszyliśmy, może Mohamed za bardzo śmieszkował albo nie wiem.
No. A jak? Jak?
No nie wiem, dziwne to jest dla mnie, bo jak coś jest naprawdę, wiecie, coś naprawdę narusza standardy i obraża ludzi, to YouTube ma problem, żeby to usunąć, a jak ktoś gada o pietruszce, tak jak trochę my teraz, to znaczy odpowiadamy po prostu na pytania związane gdzieś tam z Egiptem, z podróżami, to wywala live'a. Bez sensu. Tam były jakieś pytania, niestety nie zapamiętałam wszystkich. Pamiętam, że było pytanie o naukę arabskiego, czy jest przydatna. Ja uważam, że jak najbardziej tak, bo to jest wciąż dosyć niszowy język i dobra znajomość arabskiego naprawdę jest w cenie i można dzięki temu znaleźć sobie naprawdę fajną pracę. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale no, dobre nauczenie się arabskiego wymaga czasu po prostu, więc trzeba też to mieć na uwadze, ale moim zdaniem zdecydowanie warto się arabskiego uczyć. Niestety nie pamiętam, jakie były pozostałe pytania, bo tak nagle nas wyrzuciło, że nie zdążyłam przeczytać. Także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to napiszcie proszę jeszcze raz. Jeśli nie, to zdajemy sobie sprawę, że część z Was po prostu sobie poszła w międzyczasie, jak nas wywaliło i Was też z takim komunikatem, że
No, no to czekamy na ludzi. No,
live narusza jakieś standardy.
właśnie, tak, tak. Masakra.
Nie wiem, co się dzieje z tym YouTube'em. Następnym razem zrobimy na Instagramie może, bo to jest jakieś...
Masakra, ale nie jest katastrofa.
Dobrze.
<laughs>
Masakra, ale nie katastrofa. Ile macie lat? Jej, kurczę, dużo.
Wystarczy.
<laughs>
<laughs>
Poczekajcie, ostatnio też robiliśmy taki guessing game. Na ile wyglądamy?
No, taki game.
Jak myślicie, na ile lat wyglądamy? Już padła ta odpowiedź w poprzednim live'ie, także ktoś może pamięta. Słuchaj, postaramy się zapisać live'a, ale niestety nie możemy przewidzieć, co zrobi YouTube. Tym bardziej, że myślę, że już ta druga część nie potrwa tak długo, biorąc pod uwagę to, że godzinnego live'a nam YouTube właśnie usunął. A teraz musieliśmy połączyć się po raz drugi.
No, chyba tak.
Co się stało?
To chyba tu jest hejt, tak. <laughs>
Nie wiemy, w sumie jeżeli ktoś oflagował tego live'a jako niestosownego, no to mógł być to jakiś hejter.
No.
W sumie nie wiemy, dlaczego tak się stało, naprawdę.
<laughs>
Niestety Agata pyta, co się stało. No niestety YouTube przerwał nam nagle live'a i wysłał nam maila, że nasz live narusza standardy społeczności YouTube'a i został usunięty. Także niestety się nie zapisała, trwał godzinę, więc trochę szkoda. Ale połączyliśmy się na szybko jeszcze raz, żeby na jakieś ostatnie pytania wasze odpowiedzieć i się pożegnać.
<laughs>
30 lat, wyglądamy na 30 lat.
A,
No to i postarzacie mnie.
no. <chuckles>
Ale odmładzacie Mohameda.
Ah, to
Ja mam 28. A Mohamed?
27.
Nie masz 27, Boże, jakie...
<laughs>
<laughs> No przyznaj się.
Aha, nie, to jest secret.
Dobrze, ja mam 28, a Mohamed ma plus 8 do mojego wieku. Nie powiemy tego na głos, możecie sobie <laughs> sami policzyć.
Mówi się, że to się kobiet nie pyta o wiek, bo nie wypada, ale widać, że mężczyzn <laughs> czasem też.
Mm. Tak.
Dobrze, czytam teraz o tych hotelach, że biura wymuszają na hotelach w Hurghadzie niższe ceny. Kurczę, powiem wam, że nie mam... Nie, znaczy wierzę ci, Jarku, że tak jest, jeżeli jest to sprawdzona informacja. Natomiast no, chciałam to jakoś skomentować neutralnie, ale się nie da. No to jest po prostu obrzydliwe. Natomiast jeśli chodzi o ceny hoteli, to jedyna rzecz, która mnie bardzo razi w Egipcie, to jest to, że w takich miejscowościach turystycznych jak Hurghada czy Sharm bardzo zawyża się ceny dla samych Egipcjan. I jeżeli na przykład Egipcjanie idą do tego samego hotelu, w którym są na przykład Polacy już, to często jest tak, że Polacy płacą dużo mniej, a Egipcjanie dużo więcej, dlatego że właściciele hoteli uznają, że Egipcjanie nie potrafią się zachować i robią bardzo dużo zniszczeń, które później oni muszą opłacać naprawę, więc dlatego też pobierają dużo wyższe opłaty. Efekt jest tego taki, że niewielu Egipcjan stać na wakacje na południu Egiptu, właśnie w Hurghadzie czy w Sharm. I moim zdaniem jest to bardzo niesprawiedliwe, chociaż no, opinie są podzielone. Słyszałam wiele, wiele argumentów, także tak jakby rozumiem obydwie strony, aczkolwiek moim zdaniem no, w swoim kraju Egipcjanie nie powinni mieć zawyżanych cen, bo jakbyśmy my, nie wiem, jechali do Międzyzdrojów, to byśmy się ostro zdenerwowali, jakby się okazało, że na przykład Egipcjanie płacą 2 razy mniej niż my.
Mhm.
W sensie nawet sobie nie wyobrażamy takiej sytuacji chyba, żeby była taka sytuacja, że Polacy mają wyższe ceny niż cudzoziemcy. Po prostu wszyscy mają takie same. A no w Egipcie w wielu miejscach jest tak dziwnie pod tym względem. Ja tego nie lubię.
Ej, co? 17 osób, 18.
Klaudia, prosimy o jakąś zajawkę twojego arabskiego. Musisz się po prostu przedstawić po arabsku. Ana ismi Ola, ana min Bulanda.
Mhm.
<laughs> To tyle.
To,
Czy będziemy jakoś inaczej nadawać? Będziemy trochę inaczej nadawać, przynajmniej przez jakiś czas, dlatego że zaplanowaliśmy po prostu podróż na sierpień i mamy zamiar zrobić trochę vlogów z podróży, z nowego kraju, który odwiedzimy. Vlogi o Egipcie być może wrócą, ale nie jesteśmy w stanie powiedzieć kiedy. Więc na razie nie mówimy, <laughs> że wrócą. Jak będziemy coś wiedzieli, to po prostu damy wam znać.
co teraz?
No niestety, Jarku, całkowicie się z tobą zgadzam, że to jest wyzysk tych ludzi. Tym bardziej, że bardzo dużo osób teraz w czasie, sami wiemy czego, w Egipcie straciło pracę właśnie w turystyce, bo bardzo dużo ludzi pracuje tam na czarno, nie mają umów, więc też nie mają żadnego zabezpieczenia. I tam miała być jakaś pomoc od rządu typu 500 funtów, ale ponoć niewiele osób dostało tę pomoc. I tak, no i niestety ogromne straty przede wszystkim właśnie dla ludzi, którzy po prostu tam uczciwie pracują, a teraz jeszcze zaniżanie tych cen. No niestety.
I co? I koniec dzisiaj?
Tak, chyba kończymy na dzisiaj. Słuchajcie, bardzo nam przykro, że ten live się nie zapisał, ale no nie jesteśmy w stanie nic z tym zrobić, niestety. Tak, no nie była to nasza wina.
No.
YouTube zdecydował. Ale dziękujemy Wam bardzo, że byliście i zadawaliście pytania i dziękujemy za 5000 subskrypcji.
Oczywiście, tak.
Bardzo nam miło, że oglądacie i że jesteście tutaj z nami i mamy nadzieję, że vlogi z podróży, które Wam pokażemy, też będziecie chętnie oglądać.
Dziękujemy. Dziękuję.
Pa!
Cześć.